Tytuł Osobowość Roku w dwa tysiące dwudziestym trzecim w kategorii gospodarka otrzymuje pan Zbigniew Winkiel, inżynier elektryk, automatyk, absolwent Politechniki Łódzkiej, kierunek automatyka, wcześniej technikum elektronicznego w Zduńskiej Woli. Karierę rozpoczął pracą w dziale głównego energetyka odlewni Żeliwa. To był chyba największy zakład produkcyjny wtedy w Koluszkach. Przechodząc różne stopnie kariery zawodowej, nabywał doświadczenia zarówno na stanowiskach robotniczych, jak i kierowniczych. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym wraz z kilkoma wspólnikami utworzył przedsiębiorstwo Agat Spółka z o o z siedzibą w Koluszkach. Obecnie jest to znana i bardzo ceniona organizacja gospodarcza w sektorach energetycznym, naftowym, kolejowym i obronnym. Pan Zbigniew Winkiel od trzydziestu trzech lat jest prezesem i dyrektorem naczelnym Agatów. Swoją działalnością zawodową skupia głównie na wyznaczaniu kierunków firmy w oparciu o wnikliwą analizę rynku, nawiązaniu i utrwalaniu współpracy z inwestorami. Swoją wiedzą i doświadczeniem dzieli się, biorąc udział w procesach organizacji, w, w pracach organizacji i różnego rodzaju stowarzyszeń. Był założycielem Polskiego Stowarzyszenia, czy jest założycielem Polskiego Stowarzyszenia Elektroinstalacyjnego, obecnie Polskie Stowarzyszenie Branży Elektroenergetycznej, w którym pełnił rolę wiceprezesa i prezesa. Obecnie jest członkiem Rady Stowarzyszenia. Jest również aktywnym członkiem Rady Polskiego Związku Pracodawców Budownictwa.